Opowiem Wam ciekawostkę historyczną o socjotechnikach, jakimi posługiwali się naziści. Ideologia nazistowska była dla większości Niemców czymś obcym. Jej propagowanie wymagało zastosowania zaawansowanych technik manipulacji. Tutaj na wysokości zadania stanął Józef Goebbels. Wymyślił on akcję zimowej pomocy, która w odbiorze społecznym wyglądała na działalność charytatywną. W rzeczywistości miała posłużyć jako nośnik szerzenia zgubnych ideologii. No bo kto nie chce pomóc potrzebującym? Pierwsza akcja zimowej pomocy została zorganizowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i kontynuowana była przez dziesięć lat. Jej finały odbywały się w zimowe niedziele. Akcje były prowadzone na terenie całych Niemiec i wyglądały one w następujący sposób. Lokalni działacze partii nazistowskiej zapraszali szanowanych obywateli miasta do kwestowania na rzecz rzekomo potrzebujących. Do tych akcji angażowały się też często lokalne władze sympatyzujące z nazistami, co uwiarygadniało całe przedsięwzięcie. Władze te zachęcały, a nawet wymuszały na podległych sobie urzędnikach, strażakach ochotnikach, żołnierzach, nauczycielach i tym podobnych, aby też aktywnie uczestniczyli w zbieraniu pieniędzy. W późniejszym czasie wykorzystane zostały również dzieci, a szczególnie młodzież z Hitlerjugend, co jeszcze bardziej ocieplało nazistów. W kolejnych latach w finały zaangażowane były zespoły muzyczne, które koncertowały na miejskich scenach. Często wydarzenia te opisywane były w sympatyzującej z nazistami prasie, a nawet uwieczniane w kronikach filmowych. Pokazywane były jako obraz solidarności i współdziałania. W czasie, kiedy dzieci były wysyłane z puszkami na ulicę, ich matki często przygotowywały posiłki dla kwestujących oraz organizowały loterie i aukcje między innymi serduszek. Goebbels wiedział, że nic tak nie wpływa na percepcję, jak obdarowanie kogoś serduszkiem. Taka osoba automatycznie wpadała w pułapkę psychologiczną i stawała się nieświadomym propagatorem wrogich ideologii, sama będąc totalnie przekonana, że rzeczywiście komuś pomaga. Skuteczność tego typu propagandy polegała na tym, że działała na kilku obszarach. Ekonomicznym, ponieważ łatała budżet państwa, odciążając go z realizacji polityki społecznej. Politycznym z powodu tego, że wspierała lokalnych burmistrzów, którzy występowali na biesiadach, w trakcie których ludność dobrze się bawiła przy akompaniamencie zespołów muzycznych. Aspekt najważniejszy to cykliczne powtarzanie tej akcji, co spowodowało utrwalenie się idei nazistowskich, szczególnie wśród dzieci i młodzieży, ponieważ kojarzyło im się to z dobroczynnością, zabawą i serduszkami. Niestety ostateczny finał był taki, że ten sposób szerzenia ideologii okazał się bardzo skuteczny, co w rezultacie doprowadziło do krzywdy wielu milionów ludzi. Pytaniem otwartym pozostaje, czy użycie tych samych mechanizmów w dzisiejszych czasach byłoby równie skuteczne.